Rozdział osiemnasty. Informacja o nieobecności Stadnickiego okazała się prawdziwa, gdyż ten dopiero w dwa dni później pojawił się w mieście. Ale nie wjechał tak jak Opaliński, starając się nie zwracać na siebie ludzkiej uwagi, zwłaszcza na przyprowadzonych żołnierzy. Przeciwnie, jechał ulicami na czele siedmiuset zbrojnych, przeważnie sabatów, pod rozwiniętym sztandarem i przy dźwiękach wojskowej muzyki. Straż, która mu przy bramie próbowała bronić dostępu, rozpędził, a bramę obsadził własnymi ludźmi. Potem, już nie nagabywany przez nikogo, jechał wolno, przykazując dąć w trąby i bić w bębny. Zanim jeszcze zajął zamówioną gospodę, wziął ze sobą dwudziestu żołnierzy i zaraz z siodła udał się do ratusza prezentować trybunałowi. Na protesty z powodu zbrojnej asysty butnie oświadczył, iż zmuszony jest do tego, gdyż powinien dbać zarówno o własne, jak i Trybunału bezpieczeństwo, któremu zagraża przecież bezbożny przeciwnik. A takoż baczyć będzie pilnie, czy sąd zachowa licującą z jego powagą bezstronność i czy da wiarę kłamliwym i oszczerczym zeznaniom tych świadków, którzy będą przed nim stawać z ramienia niecnoty i kłamcy Łukasza Opalińskiego. Zaraz, zaraz zaś potem kazał doboszom ogłosić na rynku, że komu z panów braci wola, tego zaprasza na szklannicę wina do winiarni Lubomelskich, znanej nie tylko w Lublinie z przednich trunków. To też zapełniły się pomieszczenia winiarni szlachtą pijącą zdrowie szczodrego fundatora i z aplauzem przyjmującej jego buńczuczne i zuchwałe wypowiedzi. W mieście zaś skończyły się spokojne dni normalnego bytowania. Żadna dziewka czy młodsza niewiasta nie mogła ukazać się na ulicy po oberżach i szynkach, co i raz dochodziło do bijatyk z żoldactwem Stadnickiego, a najgroźniejsi byli sabaci, dzicy i okrutni, nie mniej od Szkotów, którzy takoż pełnili służbę u łańcuckiego pana. Podchmieleni i wrzaskliwi chodzili po ulicach, roztrącając brutalnie mieszczan, a w razie sprzeciwu czy protestu od razu dobywali szabel. To też często pozostawiali za sobą poranionego albo ubitego oponenta. W najbliższą niedzielę Stadnicki zebrał swe wojsko i przykazawszy dobyć szabel, poprowadził je przez całe miasto do protestanckiego kościoła, gdzie ustawiwszy żołnierzy na placu, wysłuchał nabożeństwa. Wobec takiej gorliwości trudno było zarzucać łańcuckiemu panu bezbożnictwo, przemarsz zaś z obnażoną bronią ostrzegał, by lepiej tego nie robić. Rozpoczęły się rozprawy.
Obaj adwersarze zjawili się na nie w licznej asyście zbrojnych, bo i Opaliński ze względu na własne i swoich świadków bezpieczeństwo nie mógł poniechać tej ostrożności. To też widok wąsatych i groźnych żołdaków na sali nie przydał powagi sądownemu postępowa- sądowemu postępowaniu. Owego wieczora starosta, siedząc wraz z rotmistrzem w oberży, omawiał przebieg dziennej debaty, kończąc właśnie wieczerzę, kiedy do izby wkroczył barczystej postaci żołdak, wyraźnie podchmielony, z szablą u boku i parą pistoletów za pasem. Widać było, że na nogach zbyt pewnie nie stoi. Łamaną polszczyzną zażądał od, od gospodarza ćwiartkę gorzałki. Skorut ujrzawszy go, obrócił się do obsługującego ich Jarka. Postaw na nogi straż, to Szkot, a ci służą u Stadnickiego. Sam tu na pewno nie przyszedł. Powiadomić takoż pana Macedońskiego? Nie zaszkodzi. Gdzie jest? U siebie w izbie. Niech na wszelki wypadek od razu przywołuje posiłki. Nie podoba mi się ów hultaj. Zbyt pewny siebie. Istotnie, gdy gospodarz odmówił sprzedaży trunku, przybysz sięgnął po pistolet i wymierzając go w oberżystę wrzasnął. Dasz psi, synu, czy wnet ci strzelić w kałdun? Gospodarz pobladł na twarzy, spojrzał bezradnie ku stołowi, gdzie siedział Opaliński. Ale uspokoił się zaraz, widząc, że Skorut po wydaniu polecenia Jarkowi podniósł się z zydla i ruszył ku napastnikowi. W chwilę potem nagły cios w ramię wytrącił Szkotowi pistolet z ręki, a następny zwalił go na szynkwas. Nie próbując już ponawiania groźby, żołdak raptem otrzeźwiały rzucił się ku drzwiom. Po chwili rozległ się przeraźliwy gwizd, na który odpowiedział zgodny wrzask kilkudziesięciu gardeł. Zamykać drzwi! Krzyknął Skorut, w pełni już świadom niebezpieczeństwa, gdyż domyślił się, że zadaniem owego żołdaka było sprowokowanie napadu. Sam również począł pomagać czeladzi. Podsunęli co cięższe ławy i stoły do drzwi, by wzmocnić założone zawory. W tej chwili nadbiegli i żołnierze przybywający w oberży. Czas ku temu był najwyższy, bo pod ciosami siekier i drągów zaczęły pękać okiennice i drzwi trzeszczeć niepokojąco. W rozbitych oknach pojawiły się pierwsze oblicza rozkrzyczanych napastników, które powitano ogniem pistoletów. Niewiele to jednak pomogło, gdyż było ich zbyt dużo, ażeby kilka strzałów zdołało powstrzymać napór. Wskakiwali kolejno do środka, a kiedy z hukiem puściły i drzwi, fala zbirów z obnażonymi szablami zalała izbę.
Pusta przestrzeń, z której stoły i ławy poszły na budowę barykady, stała się teraz placem zażartej walki. Ostrze uderzało o ostrze, krzyżowały się ze sobą ciosy, trzaskały o siebie głownie szabel, przy wtórze zajadłych wrzasków i napastników, i obrońców. Pan Opaliński stawał dzielnie na równi ze swymi żołnierzami i już rozłożył dwóch sabatów, ale czujny Skorut uznał, że przewaga napastników jest zbyt wielka, by nadal narażać na szwank jego życie. A kiedy w ostatniej chwili udało mu się ciąć rękę dzierżącą pistolet wymierzony w pierś starosty, obrócił się ku walczącym przy nim dwóm żołnierzom i polecił: bierzcie pana i chce czy nie chce, wywiedźcie go tylną bramą. Potem prowadźcie do Świętego Ducha albo na dwór panów Potockich. Czas był już najwyższy, gdyż pod naporem nadpierających ludzi Skoruta i on sam musieli coraz bardziej cofać się ku ścianie. Tam zaś dostęp do tylnego wyjścia, dotąd zachowany, teraz został odcięty. To też rotmistrz coraz bardziej krytycznie oceniał swoje położenie. Domyślał się bowiem, że Macedoński nie może przebić się przez zbyt wielką liczbę napastników, skoro do tej pory nie zjawił się z pomocą. Niełatwo przychodziło odpierać opór, napór sabatów. Skorut stracił już kilku ludzi, kiedy wreszcie ku ogromnej uldze usłyszał dochodzący z dworu nowy wybuch wrzasków i liczne huki wystrzałów. Dosłyszeli je i sabaci, bo zaczęli oglądać się za siebie, a kiedy tumult i krzyki zbliżyły się do drzwi oberży i walka zawrzała tuż przy nich, rzucili się ku oknom, by nie dostać się w dwa ognie. Wkrótce też wdarli się do oberży żołnierze z Macedońskim na czele, dobijając tych, którzy nie zdołali ujść. U, w ostatniej chwili zdążyłeś z pomocą, zawołał Skorut, ciężko dysząc, zmożony walką oparł się na szabli. Było ich niczym robactwa, to też potrzebowałem <laughs> czasu, żeby się przez nich przebić. A gdzie starosta? Kazałem odprowadzić go w bezpieczne miejsce. Myślę, że udało mu się ujść. Wnet go powiadomię o odparciu napaści. Jakoż wkrótce, zja- wkrótce zjawił się pan Opaliński, mocno rozsierdzony przymusem, jaki ośmielił się zastosować wobec, nie, wobec niego jego własny oficer. Ale na gniewne rzucone słowa Skorut spytał spokojnie. Zatem zwalniacie mnie, wielmożny panie, z baczenia na bezpieczeństwo własnej osoby?
Opaleński chwilę spoglądał na rotmistrza ze zmarszczonymi brwiami i nagle roześmiał się. Zwać panem to i w dyskurs trudno się wdawać. No dobrze, niechże zostanę przy twoim. Ale naradzić się trzeba, co dalej czynić. Teraz zwyciężyliśmy, ale jeżeli znów targnie się na mnie, co będzie, gdy naślę ich więcej? Zwrócił spojrzenie na rannych i zabitych, których żołnierze wynosili właśnie z izby. Staniem im, jako i dziś stanęliśmy, choć nie sądzę, by próbę ponowił, gdyż zbyt jasno okazałby swe intencje. Ale jeśli ponowi, znów poleje się krew. Mam tego dość. Zamyślam pismo do Trybunału skierować o odroczenie rozprawy. W tych warunkach stawać nie zamierzam. Stadnicki tylko na to czeka. Powie, że boicie się wyroku. Nie, wielmożny panie, to dobrego skutku nie przyniesie. Teraz na nas kolej dać mu nauczkę, niech i on, nie my, z miasta uchodzi. Waś jak zwykle zbyt pewny siebie, prychnął starosta. Jak gdybyś nie wiedział, że w dwójnasób on od nas silniejszy. Przysiedli na rozstawionych już ławach. O tym nie zapominam, mruknął Skorut, spoglądając w ciemność nocy rozpo- rozpościerającej się za okiennymi otworami, z których jeszcze sterczały resztki potrzaskanych ram. Jakże tedy chcesz mu dać nauczkę? Teraz nie czas o tym mówić. Coś mi chodzi po głowie, ale rzecz wymaga i rozważenia, i zasiągnięcia języka. Wybaczcie zatem, że jeszcze zamilczę. Waści wola, skwitował to oświadczenie starosta obojętnym tonem, ale pismo do Trybunału skieruje. Wstrzymajcie się jeszcze, wasza wielmożność, dzień dwa. Spieszyć się z tym nie należy. Ale jeśli Stadnicki, jego ostawcie mnie. Idźcie teraz na spoczynek, a ja zajmę się rozstawieniem straży. Na tym zakończyli rozmowę i starosta ruszył do swojej izby, przywołując ukrytego gdzieś pachołka, by pomógł mu w ułożeniu się do snu. Niedługo potem w szynkach położonych na przedmieściach, tych najlichszych, gdzie zaglądały najbardziej podejrzane typy, zjawili się jacyś obcy ludzie. A kiedy zaczęli przybywać i inni goście, przeważnie miejska hołota i oczajdusze szukający łatwych zarobków, nawiązywali z nimi rozmowy, ugaszczali piwem i coś z cicha szeptali do ucha. Następnego zaś dnia, już pod wieczór, zaszły nieoczekiwane, zwłaszcza przez Stadnickiego, zdarzenia. Oto na kręcących się po ulicach bądź wracających z szynków i zamtuzów sabatów zaczęło napadać miejskie pospólstwo, uzbrojone wprawdzie byle jak, bo w pałki i noże, ale uderzali zawsze z nagła i w przeważającej liczbie, więc napadnięci padali pod ich razami, nie zdążywszy sięgnąć po broń.
Zabierano zabitym oręż, a nieraz i przyodziewek, pozostawiając na ulicy trupy. Napady owe rozpoczęły się od razu w całym mieście, ale tylko na sabatów. Odróżnić zaś ich było łatwo, bo odziani byli po swojemu, głównie w krótkie kożuszki odwrócone włosem na wierzch. To też sądny dzień nastąpił na dotychczas bezkarnie grasujących rabusiów. Rozpoczęło się zaciekłe polowanie. Szło nie tylko o to, by sięgnąć po ich dobro, ale i o pomstę za krzywdy, jakich ludność od nich zaznała. Krzyki napastników pomieszane z wrzaskami bitych i mordowanych dochodziły i z główniejszych ulic, i to z różnych zaułków, a nawet i podwórzy, bo niby robactwo sabaci rozłazili się wszędy. Kiedy zaś nie było już kogo napastować, gdyż ci bądź zostali wybici, bądź zdołali się skryć, gawieć, połączywszy się w większe kupy, ruszyła na wskazaną jej gospodę. Straże rozstawione wokoło kwatery Stadnickiego padły od razu. Hultajstwo wdarło się do oberży i na jej podwórze nie tylko przez wywaloną bramę, ale też skacząc przez ogrodzenie, a także i z dachów pobliskich zabudowań. Część napastników z miejsca rzuciła się do karety i ładowanych wozów przyprowadzonych przez starostę Żygwulskiego. Reszta grabiła gospodę. Wkrótce doleciał stamtąd zgodny wrzask, co świadczyło, że zdobyto jakowyś znaczniejszy łup. Jakoś istotnie okazało się potem, <laughs> że rabusie znaleźli skarbczyk łańcuckiego pana dobrze wypełniony talarami. A potem jako dodatkową zdobycz łapano i wyprowadzano ze stajen konie. Karetę zaś pociągnęły ręce napastników wokół rynku i dalej ulicą Grodzką, okazując w ten sposób swój triumf. Biegły za nią ze śmiechem i gwizdaniem grupy wyrostków, głosząc tak zwycięstwo nad jaśnie wielmożnym panem. Wstyd powiedzieć, ale trybunał dopiero ośmielony zaszłymi zdarzeniami wydał następnego dnia dekret nakazujący panu Stadnickiemu opuszczenie miasta i nie zbliżanie się do niego na odległość mniejszą niż dziesięć mil. Naoczny świadek zaś tych wypadków tak odnotował je w swoim diariuszu. Wszystko mu na opak poszło, nie opuszczał Bóg bezkarnie contemptu super totiatis, bo w tumulcie, który był w opresji trybunału uczynił, wszystkie naprzód jego rzeczy poszły in praedam, że go lud, nie tak żołnierze Opalińskiego, jak sola fax civitatis, straganiarze hultajstwo z miasta wyparli, karety i lektiki jego ornamenta z triumfem prowadząc.
Stadnicki, który w tym czasie gawędził przy winie ze swymi poplecznikami na wieść o nagłych wypadkach, co rozgorzały na mieście, początkowo sądził, że to właśnie jego sabaci tak dokazują, więc zbytnio się tym nie przejął. Dopiero sługa, nadbiegły z wieścią o rabunku gospody, uświadomił mu niebezpieczeństwo. Kiedy więc zabrawszy swoich przybocznych i nieco przyjaciół dopadł kwatery, było już po wszystkim, bo właśnie wywlekano z podwórca karoce i łapano konie. Rzucił się wprawdzie na napastników, nie chcąc dopuścić i do tej grabieży, ale przekonał się, że rozporządza zbyt małymi siłami, by opanować sytuację. Odstąpił więc od zamiaru, uznając sprawę za przepadłą i ruszył zwoływać swoich ludzi. Nastała już jednak ciemność. Dopiero potem na następny dzień zdołał zebrać chorągwie. Stwierdził wówczas znaczny ubytek ich stanu, a często i ci, co stawiali się pod sztandar, nie mieli swoich wierzchowców. Około, około południa otrzymał dekret ablegacyjny Trybunału, który doprowadził go już do krańcowej wściekłości. Zdał sobie jednak sprawę, że ze względu na nastroje panujące w mieście siłą i zastraszeniem niczego już uczynić nie zdoła, więc po złożeniu gwałtownej protestacji w ratuszu opuścił Lublin. Pozostały mu jednak jeszcze znaczne siły, rozesłał więc natychmiast czaty, bo obsadziły drogi, szczególnie po południu, na południu, pragnąc zemścić się na Opalińskim, gdyż domyślał się, że nikt inny nie podburzył przeciwko niemu pospólstwa, jak tylko on. Oczekując zaś na wieści od posterunków, sam ruszył na majętność stryjecznego brata, kaliskiego kasztelana Adama Stadnickiego, którego nienawidził, i zgarnąwszy mu z pastwiska stado koni, uzupełnił mi poniesiony ubytek. Sygnały od czat nie dochodziły, więc sądził, że jego przeciwnik pozostał na dłużej w Lublinie. Zemstę odłożył na później, więc i ruszył w drogę powrotną. Wieść o tak sromotnej porażce biegła szybciej niż jego konie, to też jeszcze o tym nie wiedząc, stał się przedmiotem kpin i żartów. Śmiało się z niego pospólstwo, miejskie łyki, a i niejeden pan brat uśmiechał się pod wąsem. Stadnicki na próżno rozstawiał czaty, gdyż Skorut, przewidując jego poczynania, skierował się nie na południe, szlakiem Turobin-Biłgoraj, a w kierunku wschodnim, na Chełm. Nie dochodząc jednak do Wieprza, zawrócił w Biskupicy, skąd dopiero idąc, stąd dopiero idąc na Turobin.
Tu dowiedział się, że dzień wcześniej przeszedł przez miasteczko Stadnicki na czele czterystu koni. Ubitek, ubytek sił miał więc znaczny, choć należało przypuszczać, że nie tylko z powodu śmierci i ran, ale też i rozproszenia żołnierzy, którzy jeszcze nie doścignęli go w marszu. To też nadal zachowując ostrożność, Skorut zboczył w las i zarządził dzienny odpoczynek, by zejść z oczu owym niedobitkom ciągnącym za głównymi siłami, jak również powiększyć dzielącą go od tych ostatnich odległość. Dopiero więc następnego ranka znów wyjechali na drogę i szli zwolna wśród kopic i żółtych łanów jeszcze niezrzętego zboża. Opaliński, który jechał obok rotmistrza, w pewnej chwili odezwał się, podkręcając wąsa. Wciąż wracam do tej samej materii, ale to z ukontentowania, że ów łotr dostał taką nauczkę. Toż będzie wśród panów braci śmiechu, iż takiego wielmożne hołota z miasta wygnała. W istocie opatrzność wielka okazała nam pomoc rękami owej hałastry. Skorut uśmiechnął się z nieco kpiąco. Opaliński spojrzał z ukosa na swego rotmistrza. Im bardziej o tym myślę, tym dziwniejsze wydaje mi się poczynanie owej opatrzności. Jakoś nie wierzę, by tak czujnie nas strzegła. Toć wkroczyła zaraz po napadzie, przemyślnie karząc naszego wroga rękami chciwej łupu biedoty. Widać pragnęła wyrównać rachunki między nami. Otóż to, mruknął starosta, a potem dorzucił. Cieszę się jednak, że mam waści po swojej stronie, a nie jako wroga. Skorut roześmiał się, ale nic już nie odpowiedział, więc Opaliński poniechał te, tego tematu, nie przerwał jednak rozmowy. A co teraz radzisz mi czynić? Spytał z troską w głosie. Macie, wasza wielmożność, jakieś, jakoweś wątpliwości? Skorut zerknął ze zdziwieniem na starostę, który patrzył przed siebie na szary pas ciągnącej się przed nimi drogi z widniejącym w dali oddziałem straży przedniej. Toć przekonaliśmy się naocznie, że on dwakroć od niej silniejszy, nadal zatem siły zbierać trzeba, a nawet i o takich, jakich takich armatach pomyśleć. Starczy ma naby środków? Pieniądze szybko idą, nawet nie wiem, ile ci jeszcze zostało z tych za niedźwiedzicę. Jeszcze mi połowy nie wydał, boć forszusów nie daje, a oficerów nie najmuje. A zbraknie, będziemy się martwić, skąd brać dalsze. W razie potrzeby przycisnę i mego pocztowego, bom po bratersku podziału z nim dokonał.
Małżonka w Wielkopolsce takoż o gotowiznę zabiega, pożycza i sprzedaje co może, westchnął starosta. Na tym wszakże poprzestać nie można. Musielibyście, wasza miłość, rozesłać pisma do przyjaciół i dobrych sąsiadów, niech który jaką może pomoc nam podeśle, bo pokonanie Stadnickiego i im oszczędzi strat. Jakbyście odstąpili od walki, nie macie czego tu szukać. Wszystkie majętności i leżajskie starostwo będą do, do reszty stracone. To samo mówi mi księżna Anna, mruknął starosta. Bo wam takoż życzliwa. Z Niedźwiedzic winniście teraz przenieść się do Przeworska, bo tam musi być nasza główna kwatera. Miasto murami obwiedzione, a i zamek mocno obronny, więc Stadnicki nie ośmieli się go ruszyć. Waście rady tyle warte, co i jego szabla, to też ich usłucham. Listy bez zwłoki roześlę. Przerwali rozmowę i dalej już jechali w milczeniu. Po powrocie do Łańcuta listy takoż zaobserwowały, zaabsorbowały pana Stadnickiego. Nie wysyłane jednak, lecz te, które otrzymał od przyjaciół węgierskich. Donosili mu, że po Rakoczym księstwo Siedmiogrodu objął wprawdzie Gabriel Batory, zwany Gaborem, który swym raz chwiejnym, raz bezwzględnym postępowaniem zraził ku sobie bojarów. To też nie czas mu teraz zabiegać o polską koronę. Rokoszanie bowiem właśnie w nim upatrywali władcę dla Rzeczypospolitej po detronizacji Zygmunta trzeciego. Powstała więc konieczność odroczenia politycznych zamiarów, dostosowania własnej taktyki do nowej sytuacji, tym bardziej, że knowania Stadnickiego z Gaborem stały się wiadome dworowi. Rozpoczął więc znów kluczenie, wysyłanie petycji, skarg i wyjaśnień, a jednocześnie czynił starania o uzyskanie pomocy wojskowej od Batorego. Cała ta rozległa korespondencja nie zaprzątała mu jednak tak całkowicie myśli, by zapomniał o sprawie i człowieku, który znów stanął mu na drodze i zmusił do ustąpienia z pola. Nawet w myślach nie chciał przyznać, że się go boi, a tak było istotnie. Dlatego też żywił ku niemu najzawziętszą, pełną pasji nienawiść, jakiej nie czuł do żadnego ze swoich licznych wrogów. Rozważał więc taką zemstę, która uderzyłaby przeciwnika w najczulsze miejsce. Sama myśl o tym już sprawiała mu radość. Szukał przeto sposobów, obrzucając je kolej, odrzucając je kolejno jako niezdatne do wykonania lub nie w pełni rokujące powodzenie.
Któregoś dnia, wracając w kilka koni z przeglądu, Stadnicki ujrzał znaną sobie sylwetkę siedzącą w pobliżu zamkowej fosy na przydrożnym kamieniu. Kramarska skrzynka spoczywała na kolanach mężczyzny, który uniósłszy głowę spoglądał w milczeniu na zbliżających się jeźdźców. Stadnicki wstrzymał konia i patrząc z góry na pokraczną postać, spytał drwiąco. Co ty tu robisz, sojuszniku? Czyżbyś na mnie czekał? Widok osoby waszej wielmożności zawsze raduje mi serce. Gadaj, co tym razem chcesz ode mnie? Ja nic, wasze, ale wasza wielmożność znów potrzebuje rady. Stadnicki przypomniał sobie rozważania ostatnich dni, spytał więc z zaciekawieniem. Skąd to wiesz? Kramarz rzucił wymijająco. Przecież gadaliście z tym i z owym. Czy i teraz chcesz mi jej udzielić i to z takim samym skutkiem jak poprzednio? Nie ja pokpiłem sprawę. Drogo ten nieszczęśnik za to zapłacił. Tuż, cóż tedy teraz mi powiesz? Zbyt przemądrzałych szukacie sposobów, wasza wielmożność. Tu trzeba sięgnąć po najprostszy, najzwyklejszy, bo taki dziewczynę najlepiej na hak przywiedzie. A masz takowy? Hm, czy to takie trudne? Mówże tedy. Kramarz uniósł się i zbliżył się do konia Stadnickiego tak blisko, że skrzynką nieomal trącał jeźdźca w nogę. Zda zadarł głowę do góry i począł szeptać, by nie być usłyszanym przez towarzyszących panu hajduków. Wiecie przecież, gdzie się ukrywa. On tam jeździ co niedziela. Ślijcie więc do niej list, ale w środku tygodnia, że ranny w potyczce walczy ze śmiercią, ani chybi, nie będzie słuchać żadnych ostrzeżeń i od razu ruszy do niego. Drogę zaś z Niedźwiedzic do Leżajska znacie chyba. Może lepiej dokonać napaści wprost na dwór. A przecież żeście już to rozważali. Szczęśliwie jednak nie ulegliście tej pokusie, bo dwór jak rzadko sposobny do obrony. Tam dziesięciu ludzi nie przepuści przez groble nawet kilku chorągwi. Te zaś wzajem będą sobie zawadzać. To prawda. Zatem zrobię jak mówisz, może się powiedzie. Stadnicki skinął głową i trącił konia ostrogą, a kramarz odstąpił na bok i spoglądał w ślad za nim. Po chwili obrócił się i pokusztykał w stronę miasta.